Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym dodatkowym spotkaniu poświęconym materiałowi, który opublikowałem w ubiegłym tygodniu, dzieląc się tam informacją i moim najnowszym odkryciem, jeżeli chodzi o rynek krypto, czyli projektem Metahero. Pod względem fundamentalnym bardzo ciekawy projekt, warto się z nim zapoznać. Jest on umieszczony na głównym kaflu, a dzisiaj czas na aktualizację tych wszystkich informacji, które się istotnych pokazały w tym tygodniu i zerkniemy sobie, jak w tym momencie kształtuje się kurs HERO na rynku i co ciekawego dzieje się w tym projekcie, na co warto zwrócić uwagę. Tak więc startujmy, nie przedłużajmy. Wiemy, że na rynku krypto panuje marazm i to totalny marazm. Widzimy, że bitcoin w tym momencie, kiedy to nagrywam, kosztuje trzydzieści jeden tysięcy pięćset szesnaście dolarów za sztukę i w ciągu ostatniej doby potaniał o pół procenta. Widzimy, że Ethereum jest poniżej tysiąc dziewięćset dolarów za sztukę i też mamy tutaj zejście jeden i dwie dziesiąte procenta. I dla skrajności popatrzmy sobie w topowej setce. Tutaj mamy N E M, który zyskuje szesnaście procent, B A T dwanaście i pół procent, kolejny projekt sześć i osiem dziesiątych procent, a jeżeli chodzi o w topowej setce największe zejścia, to A X S obrywa czternaście procent, THORChain czternaście procent czy S T X trzynaście procent. No i teraz zobaczmy sobie, co ciekawego dzieje się w u HERO. Popatrzmy, jak to wygląda od samego początku. Pamiętamy, kiedy on był wylistowany na CoinGecko. Kiedy się pojawił, to znalazł się w top sześćset tych projektów, które są tam wylistowane, a wiemy, że jest tam kilka tysięcy projektów i na początku i tak i tak już to była wysoka nota, no ale popatrzmy, jak to wygląda w tym momencie. W tym momencie widzimy, że jest to już trzysta sześćdziesiąte piąte miejsce, czyli wręcz można powiedzieć, że ekstremalnie szybko, w zaledwie kilka dni w tym tygodniu Metahero eksplodował, wystrzelił bardzo dynamicznie i to pod każdym względem. Pod względem kursu, pod względem obrotu, wolumenu obrotu przez ostatnie dwadzieścia cztery godziny, są, które są generowane. Widzimy wzmożone zainteresowanie inwestorów, czy to spekulacyjnych, czy też również tych, którzy wierzą w ten projekt typowo długoterminowo i wręcz fundamentalnie. Tak więc to wszystko oczywiście na CoinGecko można sobie sprawdzić i widzimy, jak znacznie ta ranga tutaj wskoczyła, jeżeli chodzi o ten ciekawy projekt. W tym momencie, kiedy to nagrywam, widzimy, że za jedno HERO trzeba zapłacić zero zero dwanaście sześćdziesiąt dwa dolara za jedną sztukę i widzimy również, że wolumen obrotu w ciągu ostatniej doby kształtuje się na poziomie sześć milionów ponad sześćset tysięcy dolarów w ciągu ostatniej doby. Wiemy, że w momencie, kiedy nagrywałem ten materiał, no to średnio wolumen kształtował się w okolicy dzienny wolumen miliona dolarów. W tym momencie nawet na rekordzie, kiedy tutaj w tym tygodniu również takie obroty ekstremalne wręcz były wygrzewane, to dochodziły do ponad ośmiu milionów dolarów w ciągu zaledwie doby. Tak więc widzimy, że to zainteresowanie inwestorów zdecydowanie z każdym dniem wręcz lawinowo rosło i również to było pokłosie informacji, które pokazywały się również systematycznie na Twitterze, do którego Cię zachęcam, abyś sobie to również obserwował Metahero i widzimy, że zbliża nam się już dziewiętnastego o godzinie dziesiątej. Będzie listing na giełdzie BitMart. Link do giełdy oczywiście masz w opisie.
Warto również się tym zainteresować i być może to wygrzewanie ceny było związane również z grą typowo pod wydarzenie, jak to w świecie krypto ma miejsce. I zobaczmy sobie, gdzie tak naprawdę ta giełda w tym momencie znajduje się w rankingu topowych giełd wylistowanych na CoinGecko. Tak więc na zakładce giełdy możesz sobie to również tutaj sprawdzić. Tutaj mamy ranking najlepszych giełd i tutaj mamy sort po wolumenie dwudziestoczterogodzinnych obrotów. Widzimy, że numerem jeden jest Binance, potem mamy Huobi, Coinbase, F T X numerem czwarty i właśnie BitMart, który jest numerem pięć w tym momencie. Oczywiście ten ranking się tutaj cały czas zmienia aktywnie w zależności od wolumenu, jaki jest kształtowany przez ostatnią dobę, ale widzimy, że to jest jedna z czołowych giełd, na której właśnie pojawi się HERO. Tak więc dosyć ciekawy case i to również pewnie wygrzało inwestorów do czerwoności. Stąd mieliśmy takie spektakularne rajdy właśnie w tym tygodniu w bardzo szybkim tempie, zależnie od dołka, który miał miejsce trzynastego lipca z poziomu zero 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 pięćdziesiąt trzy. Cena w zaledwie trzy dni podskoczyła do zero zero czternaście sześćdziesiąt jeden, co, popatrzmy, dało wzrost sto siedemdziesiąt dwa procent w ciągu zaledwie trzech dni. Potem oczywiście moment ochłodzenia nastrojów, ruch korekcyjny musiał nastąpić i co ciekawe, nawet dzisiaj świeża informacja się pojawiła, że właśnie token HERO pojawił się na giełdzie Gate kropka i o, do którego link masz również bezpośrednio w opisie. I co ciekawe, tutaj już pojawił się HERO do U S D T, jak i również do E T H. Tak więc jak sobie wpiszemy, to widzimy tutaj, że jest dostępny właśnie w tej parze do U S D T, jak i również do E T H. I dzisiaj był spektakularny wystrzał z samego rana w sobotę. Jak widzimy, ta cena, jeżeli ktoś miał szybkie palce i szybko zareagował, no to mógł tutaj się wbić przy bardzo ciekawej cenie, bo widzimy, że na tym wybiciu szczyt był na poziomie zero trzydzieści dziewięć, co dało spektakularne od dołka stopę zwrotu. Widzimy, że to było sześćset dwadzieścia sześć procent, tak więc no, rozpala to wyobraźnię. Oczywiście pod kątem fundamentalnym, kiedy popatrzymy na to pod, przez pryzmat bardzo długiego okresu czasu, który jest tak naprawdę przed nami, bo jak Robert podkreśla nawet w swoich materiałach, jesteśmy na samym początku, w pierwszej dopiero fazie, tak więc wszystko co najlepsze dopiero przed nami. Tak więc zobaczymy, jak ten projekt przez te najbliższe lata będzie się rozwijał, ale jak widzimy już przy obecnym zainteresowaniu inwestorów, przeloty są dosyć konkretne, tak więc już mamy dwie giełdy, jedna oficjalnie tutaj właśnie wspierana przez Metahero, to ten listing, na który również tutaj właśnie czekamy na giełdzie BitMart i nieoficjalny listing, który się pojawił właśnie na giełdzie Gate kropka i o. Tak więc tutaj oczywiście pamiętajmy, że handel na giełdach wiąże się z ryzykiem, no i trzeba to oczywiście uwzględnić w swoim podejściu, bo skoro mamy maraz na rynkach krypto, no to wiadomo, że te nawet te najlepsze projekty podlegają bardzo dużej zmienności, no i trzeba to uwzględnić w swojej taktyce, w swoim podejściu. No teraz oczywiście cena już wraca do względnej równowagi, aby nie było zbyt dużych rozbieżności pomiędzy tymi rynkami, ale widzimy, że skoro mamy do czynienia z tym, że nieoficjalnie giełda sama z siebie dodała ten token i możliwość rozgrywania go do pary U S D T czy też do E T H, tak jak widzieliśmy przed chwilą, no to giełdy również obserwują to, co dzieje się i śledzą odnośnie tego projektu i na pewno również jeszcze nie jedna pewnie będzie chciała nieoficjalnie dodać ten projekt, jeżeli tak dynamicznie i szybko będzie się chciał rozwijać. Tak więc na bieżąco również będę Cię o tym informował, bo również na podsumowaniach sesji dziennej, również gdy podsumujemy rynek krypto, to też zwracam uwagę na Metahero i na bieżąco śledzimy to wszystko każdego dnia, co tak naprawdę dzieje się pod kątem Metahero na rynku. I przejdźmy sobie do kolejnych istotnych informacji. Popatrzmy również w tym tygodniu. Metahero trafił na listę top trzydzieści Gainers na CoinMarketCap, co pokazuje, jakim zainteresowaniem zaczyna się cieszyć ten projekt, jak również informacja dla dużych graczy, bo często rob o tym podkreśla w swoich materiałach, że bardzo dużo dużych inwestorów kontaktuje się z nimi, bo jest zainteresowane zainwestowaniem w ten projekt i właśnie umożliwili to na rynku O T C, czyli po prostu można się skontaktować tutaj bezpośrednio pod tym adresem e-mail, jeżeli jesteś dużym graczem i chciałbyś zainwestować od stu tysięcy dolarów wzwyż. Widzimy, że te tokeny będą zablokowane minimum na sześć miesięcy, czyli jak widzimy nie zaleją nam potem rynku zbyt szybko, co oczywiście jest dla nas bardzo pozytywne. Widzimy, że między innymi można dostać tutaj zaproszenie V I P na zbliżające się wydarzenie w Dubaju, które również już informowałem na naszych ostatnich spotkaniach, tak więc to również też przed nami i to też prawdopodobnie rynek z czasem będzie próbował wycenić im bliżej tego wydarzenia, tylko że jeszcze do tego jest kilka miesięcy i przez ten czas naprawdę jeszcze pewnie dużo ciekawych rzeczy Metahero będzie nam chciał tutaj pokazać, tak więc to wszystko jest tutaj przed nami i jak widzimy, cały czas ten rynek się bardzo mocno tutaj będzie rozwijał. To, co również ostatnio się ukazało, to był live na kanale, do którego również Cię zachęcam, byś sobie go również śledził na bieżąco, no bo Rob był w studiu wolfstudio i live był przeprowadzony, gdzie wykonywał na Metascanerze właśnie swój awatar i on jest umiejscowiony również tutaj na Twitterze, tak więc widzimy, jak to wyszło, widzimy, jak to wygląda, no i wyobraź sobie, jaki to jest potencjał teraz, jeżeli chodzi o umieszczenie takiego swojego awatara, na przykład w grach, jeżeli będą takie możliwości, tak więc no niesamowita, niesamowita sprawa, jeżeli chodzi o przyszłość i rozwój tego projektu. Tak więc zobaczymy, jak dużo przede wszystkim dużych inwestorów, Rob też tutaj pisał, for the big boy investors, tak więc widzimy, że tutaj no cały czas ten temat się bardzo dynamicznie i ciekawie rozwija. Zobaczymy, jakie rekordy jest w stanie Nam tutaj wyznaczać Metahero w przyszłości. No bo jak dla mnie fundamentalnie, typowo długoterminowy projekt. Zobaczymy przy tym marazmie, jaki jest na rynku krypto, niepewności, wręcz strachu, który obserwujemy, bo też podsumowujemy ten rynek systematycznie. Wiadomo, że nawet HERO, jeżeli byśmy mieli jakąś panikę, no to pomimo mega optymistycznych również informacji też będzie pod presją tego negatywnego sentymentu na rynku krypto. I wiadomo, że nawet jeżeli będzie miało miejsce jakieś pozytywne wybicie, no to ono przy euforii, jaka by panowała ogólnie na rynku, mogłoby być dużo, dużo wyższe niż na przykład przy obecnej sytuacji, tak więc to też trzeba uwzględnić. I na koniec przypominam, że oficjalnie HERO pojawi się na giełdzie BitMart dziewiętnastego o dziesiątej, tak więc warto już sobie przygotować właśnie konto na tej giełdzie. Link masz do niej bezpośrednio w opisie, jak i również dzisiaj nieoficjalnie pojawił się HERO na giełdzie Gate kropka i o, tak więc również link do tej giełdy masz bezpośrednio w opisie. No i bacznie będziemy teraz śledzić, jak tak naprawdę HERO będzie sobie radzić na rynku w najbliższym tygodniu. Jakaś zmienność oczywiście na pewno na tym tokenie będzie i trzeba to również uwzględnić w swojej taktyce. Na bieżąco zamierzam śledzić tą sytuację związaną z tym projektem, tak więc warto, jeżeli ten temat Cię interesuje, zasubskrybować kanał, być na bieżąco, kliknąć dzwoneczek, aby również Cię poinformowało o każdym materiale. Pozdrawiam Cię serdecznie, daj znać w komentarzu, coś sądzisz o tym projekcie długoterminowo. Trzymaj się, na razie, hej.